Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Jestem Damian, ze mną jest dzisiaj Kamil.
Siemano.
I robimy sobie kiszoneczkę. Tak?
Drugi part, dokładnie.
Tak, drugi part, bo to jest ogólnie nowość na naszym kanale, że gadamy. Żeśmy znaleźli program, kolega nam dał. Link w opisie do kanału. Raczej damy, bo to tak za podziękowanie. No i to tyle, tak znaleźliśmy program, trochę żeśmy się namęczyli, żeby działał. Teraz jeszcze żeśmy mieli problemy techniczne, bo mnie nie było słychać, nie wiem czemu. No. I teraz wszystko działa, jadę się zatankować i jadę potem na pole. Tamten odcinek part pierwszy będziecie mieli z muzyką. No, zauważyłem.
No, dokładnie.
Także jak wszystko będzie działać, to będziemy z głosem. I to chyba wam się będzie raczej bardziej podobało, bo tam nawet koledzy mówili, że nasi, co nas oglądają, że z głosem by było lepiej. Także no macie teraz pierwszy filmik głosem.
Mamy taką nadzieję, że to będzie wam się podobało. Pierwszy part nagraliśmy na muzykę, bośmy wczoraj nie mieli w ogóle programu, ale te pierwsze odcinki szukaliśmy programu, pytaliśmy też w komentarzach i co w końcu kumpel nam pokazał. Także zachęcamy do tego kanału Martin LS.
Tak, link będzie w opisie.
Tak, dokładnie.
Bezpośrednio do kanału. Lecimy trochę za szybko jadę po tych dziurach, ale ja już myślę, ty ile tam masz już procent?
Ja czekam już.
No właśnie, dlatego już muszę pędzić.
Może tak troszeczkę
Ścina cię, stary, ścina cię.
mieliśmy praki,
Ścina cię trochę.
mieliśmy wyjścia, bo mieliśmy prarki, tu się strasznie lata uciekały, więc no musieliśmy wziąć te.
Tak, dokładnie. No i tak, sorry, że tak trochę realnie jeździmy, że tak klasem Jaguarem czy coś, ale podpinany Claas Jaguar pod przyczepę, ale po prostu nie mamy trzeciej osoby.
Oczywiście także szukamy tą trzecią osobę.
No. Dobra, już masz.
Tam pougniataj trochę od razu.
No tam jest 99%, nie?
Aha, okej.
No. Dobra, lecimy.
Nasze filmiki trwają, staramy się je robić do 20 minut, bo na pewno wam się od razu nie będą podobały półgodzinne filmiki, więc staramy się je robić jak najkrótsze.
Właśnie, dlatego teraz żeśmy tak, żeby te party były.
Też
Jak się nie będziemy z czymś wyrabiać.
tak, bo to jest duże pole, a chcemy zrobić na przykład w jednym odcinku dwa party. Jeżeli nie będziemy się wyrabiać z młóceniem czy coś. Myślę, że nie będziemy robić takich dużych pól, ale po prostu kiszonka była potrzebna, a też potrzebny był nam filmik, więc pomyśleliśmy właśnie z tymi partami.
Dokładnie.
Damian kosi, a w drugim jak jeździ, myślę, że to nie będzie aż takie monotonne.
Nudny. <laughs> Nudny.
No, dokładnie, że w każdym filmie robi
W następnym odcinku może, nie wiem, wywóz gnoju będzie.
coś na pewno pomyślimy.
No. Ja myślałem, że tu nie wiedzie na tej jedynce, stary.
No to ciężko podjeżdża.
No tak, ledwo co. I masz krokodylek i w ogóle. No co. Ej, myśmy chyba nie przedstawili naszych nowych maszyn.
No to nowe maszyny, jakie maszyny mamy? Te dwie przyczepy.
O, nie podjechał mi, nie podjechał mi.
Tak.
No, na dwójce muszę. Nie, też mi nie podjedzie.
Nowe maszyny jakie mamy, to mamy te przyczepy.
Ale nie, ogólnie te co żeśmy ten. Co, że nowy modpack.
Aha, powodu, że nie chcieliśmy robić następnego filmiku zapoznawczego, nie przedstawialiśmy maszyn, a ten, no po prostu są nowe maszyny, bo ja robiłem formata komputera, przeprowadzałem i gdzieś pogubiłem te mody. I tak, żeśmy musieli znaleźć następny modpack.
Dokładnie.
Nie jest wcale tak najgorszy.
No. Sieczkarnia jak będzie nas trzech może, tak zapraszamy ogólnie, zgłaszajcie się, jak będziecie chcieli zagrać z nami na stałe, na przykład jak wam się podoba, albo nam się wy spodobacie, to możecie grać z nami na stałe, bo potrzebujemy jednak tej osoby i to by było fajnie, jakbyśmy już ją mieli, nie? Gdzie ty jesteś, z której strony i ile masz procent?
To jest to właśnie wcześniej zakręt. O no.
Już 100? Serio? Ja się nie wyrabiam.
No.
Zapraszam także do lajkowania fanpage'a na Facebooku Farming Simulator 2013 do Mercurio.
A ja zapraszam...
Link też damy w opisie.
Proszę?
Link damy w opisie.
Tak. A ja O, sorki. A ja zapraszam do strony Mody BDH. Tak. Do lajkowania.
Też damy link w opisie.
Tak, dokładnie. I linki do filmików tam też macie, nie musicie oglądać od razu na YouTube, tylko będziecie, jak będziecie śledzili ten fanpage, to będziecie widzieli, że tam są wstawione.
Jeden albo obojętnie które.
Dokładnie.
Ja dodaję na Mercurio, Damian dodaje na...
Na Mody BDH. Mody BDH, tak, no.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że nasza widownia się w końcu powiększy, będzie więcej niż 100 wyświetleń. Chcielibyśmy bardzo.
I ja jestem zadowolony jak na razie. Na początki to jestem strasznie zadowolony.
Wiadomo, nie?
Na 1000 wyświetleń. Na subów będzie jakiś specjal. Może co?
Mamy dopiero 22.
<laughs> Cicho.
To może zróbmy na 100 subskrypcji.
O, no, dokładnie.
Może
Czemu on mi nie jedzie?
wydamy w sumie modpad.
Dobra. Modpack? Modpack? Modpack. Czy ja wiem? Albo no, modpack jakiś specjal? Czy coś takiego? Jakiś dłuższy odcinek, który i tak nikt nie będzie oglądał.
<laughs>
W ogóle nikt nie ogląda naszych filmików, jestem... no. <laughs>
Nie no, samo sobie. 100 wyświetleń się samo nie robi, tak?
No niby tak. Puścimy sobie koguty, a co tam? Ile masz procent?
60.
Wyrobiłem się pierwszy raz. Na, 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 na.
Damy
Co mówisz?
wyłącz koguty.
Lagi?
No.
Ogólnie to ja robię serwer. Tak za bardzo lagów nie macie, tylko jak widzicie to podstawowe te rzeczy, kogut i w ogóle. Przeglądarka i takie tam.
Nieraz nie ma, zależy też jaki dzień jest. Nieraz jest tak, że idealnie gra chodzi, nieraz jest tak, że przerywa cały czas.
No. Ile masz tam procent?
50.
Mhm. Nie dojedziesz już do końca, nie? No, wiedziałem.
Straszne lagi.
Serio?
No tak. Więc to mnie przerywa trochę.
To nie byłem ja.
Dzięki. Także postaramy się zrobić wszystko na tej mapie, co będzie możliwe.
To będzie możliwe, bo ja na pewno chcę, nie wiem jak ty. Nawet singla będę nagrywał, kurna, żeby to tylko dokończyć, bo takie mody, masakra. Taka moja.
Ale ja wam mówię, że jak już chcecie grać na tej mapie, to sobie szukajcie drugiej osoby. Najlepiej dwóch.
No dokładnie.
Bo na singlu się nie wyrobicie, nie ma takiej opcji.
No.
Chyba że ktoś naprawdę lubi samotną grę.
A my właśnie takiej nie lubimy. <laughs> Szczególnie na takich...
Ja to gram na Horse House.
To znaczy ja tam lubię ten, nie, że na takich mapach, nie? Ogólnie mi się lepiej gra na multiplayer niż na singlu.
Ona jest...
A tobie?
Jak każdemu chyba. Nie ma takiej osoby, która by wolała grać na singlu niż na multiplayer.
No.
No także zachęcamy do lajkowania tych filmików, bo nam naprawdę, jak my widzimy 2 lajki, czy 5 lajków, czy 110 wyświetlenia,
To się odechciewa.
jak ci się nie podoba. Tak. My nagrywamy nie z takiego powodu, że nagrywamy, bo nie wiem, chcemy mieć sławę w internecie. No, nam to nie jest potrzebne do życia tak naprawdę.
Lada tego moglibyśmy, mówimy, a to nie nagrywamy dzisiaj tak. Nie chcę, nagrywamy, bo chcemy, po prostu chcemy pokazać, że zwykli tacy chłopcy, którzy nie mają jakichś perspektyw do tego, bo ja na przykład nie mam idealnego komputera, żeby nagrywać, dlatego nagrywa Damian. Ale że
Też nie mam idealnego.
też umiem coś nagrać, umiem coś pokazać, nie tylko te gwiazdy wielkie.
Ej, my już pole kończymy.
Ja na przykład podziwiam wszystkich, którzy umieją oglądać wujka Bohuna, cały filmik bez odcinkowania.
Bez cięć, no ja też.
Ja na przykład tak nie umiem oglądać.
Ja też.
Ja jego filmik nieraz 3 dni oglądam.
Ja nie. Ja jeden dzień, jeden filmik. Czy coś takiego, czy nawet 3, 4. Zależy ile mam czasu, nie?
Ale podobają mi się jego filmiki ogólnie. Tylko że jak gra to
Tylko że co?
trochę nudzi. Że jak kimś, to nie?
To co?
Bo jak gra sam na singlu czy coś, to nie podoba mi się na przykład jego granie. Granie mi się podoba, tylko nie podoba mi się to, bo jak gra z kimś, to różne tematy można rozwinąć, co nie?
Mi się i to, i to podoba. Gorsze jest to, że się tam nie dostaniesz, przynajmniej ja, bo ja nie mam... A dobra, nie będę się chwalił, ile ja mam lat. Czemu coś przejechał przez kukurydzę teraz?
Header mi się wyłącza.
Aha.
Staram się grać realnie, czasami każdemu się zdarza takie rzeczy.
Dokładnie. Ja w tym pierwszym odcinku po krzakach jeździłem. No także ciekawe, czy będzie więcej lajków, jak będą widzieć, że są głosy.
Też ciekawe. I się może będzie na idealne.
Co mówisz?
Mówię, może na początku to nie będzie idealne, ale niech mi powie ktoś, kto zrobił pierwszy odcinek, swój pierwszy taki na kanale, idealny.
<laughs> Właśnie.
My robimy... Ja robiłem odcinki z tego, z singla, z góra...
Ty masz już 100?
Nie, 80. 98.
No właśnie. Ej, no nie przewróć tej przyczepy.
No czego, ale mam straszne lagi.
Sorry, że tak daleko ci ją zostawiłem, tak bez sensu to zrobiłem.
Obrażę się na ciebie teraz.
Okej.
Oczywiście szukamy tylko jednej osoby, bo ta mapa nie jest jakaś rozległa.
Ale na drugi sezon potrzebujemy więcej.
Nie, też nam wystarczą dwie osoby, bo ja sprawdziłem tą mapę.
No dwie osoby, że my i dwie osoby, tak. Dokładnie.
Nie, nie.
No tak.
Po co nam? Tak nie możesz więcej jak trzy przyjąć.
Cicho, damy radę.
To nie o to chodzi. Chodzi nam o to, że trzy wystarczą nam na tamten sezon. To jeżeli ktoś zna tą mapkę z Holzhausen,
No.
no co? Zamknij japę.
I po co wyzdradziłeś, no? No i po co? I teraz wiedzą, jaki będzie drugi sezon.
No to o to chodzi.
No nie?
Niech się przygotują. Tak, bo może ktoś nam pomóc. A może ktoś będzie chciał grać na tej mapce. Zawsze chciał wiedział na tak? Dla mnie to tam żadna tajemnica, Boże. Holzhausen, duże maszyny i tyle. Prędzej czy później tak by się dowiedzieli.
No dokładnie.
To jest grzyb. Także myślę, że Holzhausen będzie taka, trzy osoby powinny się na niej spokojnie wyrobić. Ja tam gram na singlu, to wyrabiam się na Lexionie 760 i Lexion 760 i
Słyszycie? Na Singsa gra, widzicie? Już mnie nie lubi.
można. Nie musi Damian przyjeżdżać pole.
Ja właśnie nie jechałem na to pole. Kłamiesz.
A ja ci nie wiem, tylko ci mówię, nie?
No i tak ogólnie to według mnie już dużo na tej mapie.
Tak, tylko że dużo też robimy poza odcinkami, tak. Jakby mieli grać cały czas to co na odcinki, które odcinek dały tak to półtora godziny.
No to codziennie po 3 odcinki jak nic.
Tak, dokładnie. A zaraz by się to znudziło i chcielibyście coś nowego, no.
No
No, nie mówię, że od razu, nie? Ciekawe, czy podjadę.
tak, podjedź se, brawo. A rurę czemu żeś nie schował?
Ona tak tylko dla przykładu, że umie.
No jeszcze wysypał na moje koła, no dzięki.
O Jezu, umyję się, karcher jest. Gdzie przyczepę odstawiłeś?
Nie, nie ma. Koło obornika.
A ja tam nie wjadę.
No to zostaw i ja wjadę.
I tak nie wiadę, wiem, ale cicho wiadę.
Dobra, to ja z drugiej strony postawię.
Przykrywam silos, ok?
Dobra, spoko. Trzeba nam kiszonki, trzeba krówki karmić.
Bam! Aż mi ciągnik podskoczył. No bo mamy tylko 1%.
Tak, jednej kiszonki. Zrobiliśmy tylko 20%, tak żeby przykryć, żeby móc nakarmić.
No i mamy, jak widzicie, 1% tylko. Co ty odwalasz?
Czemu czy przyczep? Dobra, jadę zaparkować klasę.
A i ogólnie kupiłem sobie nowy ciągnik. Massey Ferguson połączony z Ursusem 255.
Tak. Tak?
No.
Mi się to chyba nie podoba. To jest Damiana.
Ty nie masz poszanowania do Ursusów. Co chcesz?
To jest Damiana. To traktor, ja mu nic nie będę mówił.
No, nie odzywa się nawet, bo w mordę dostaniesz. <laughs> Od młodszego, ale dostaniesz.
Cofasz. Idę coś zobaczyć.
A przyczepa tak trochę tak dziwnie, bo ona tak trochę podskakuje.
Zostaw ją, bo tutaj może być, idealnie będzie. Tam też.
Tupie. Jak się robi, to do końca.
Mhm. Miało być 20 minut, a nie twoje pół godziny cofania.
A ile jest?
Nie wiem, zapomniałem stopera włączyć. Dobra, zostaw to.
Się nie nadajesz do Kamilos Teamu.
Żeby to jest mój.
Cicho siedź.
Nie ma tak swój team. Do niego nie należy.
Dobra, poza odcinkiem to zrobię, bo jak się wkurzę, to podłączę obydwie. Dobra, no. Kończymy.
No, to na razie.
No to. Pa, pa. Cześć, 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 cześć.